Słychać, słyszeć, słuchać, czuć. To wszystko oznacza jedno i to samo? Mm -mm. Słyszyć to czuć coś, czuć w danym momencie. Na przykład słyszę hałas na ulicy. Tak, ja czuję hałas na ulicy, no bo mieszkam w drogi. Albo na przykład słyszałem, że jutro będzie padać. Ja czuję, że jutro będzie padać deszcz. Tak, czuć coś. Słuchać, co słuchać też, coś, tak? Na przykład słuchać muzyki, słuchać muzyku, albo słuchaj uważnie, słuchaj uważno. I głosko pamiętajmy, pisle słuchać zawsze dopewniacz. Słuchać kogo, czego, słuchać muzyki kogo, czego. Mhm. Свихать це бути чутним, щось чується десь. Тобто, десь вам от щось чуєте, але ви не знаєте, звідки йде звук. Щось чутно. Наприклад, свихать музике, чутно десь музику, але я не розумію де. А чуть це те, що ми робимо не вушками, а вже чимось іншим, наприклад, нашим серденьком, тому що чуть це відчувати, чує радощ», Czuję miłość, czy czuję zapach kawy, topto już zapach kawy, albo po prostu czuję się dobrze, poczuwaj się dobre.